No siemaneczko, właśnie jadę przetestować swój sprzęt. Będzie to moje pierwsze spanie w lesie, jeszcze nigdy tego nie robiłem. Ale jak wiecie, mam zamiar w ten sposób odbywać pauzy. Jestem kierowcą zawodowym. Większość, która mnie obserwuje, zna to, wie o tym. Ci, którzy nie wiedzą, no to właśnie jestem kierowcą zawodowym i mam zamiar spędzać w ten sposób dłuższe pauzy, czyli po prostu chodzić, zwiedzać i tak dalej ze spaniem w lesie. Także dzisiaj będę testował swój sprzęt. Pierwszy raz w życiu będę spał w lesie. <clears throat> I co mogę powiedzieć? Plecak waży jedenaście kilo. Wybieram się rowerem. Stosunkowo niedaleko, mam zamiar zrobić ogólnie około dwadzieścia kilometrów z powrotem, czyli dziesięć w jedną stronę. No i co mogę powiedzieć? Mam nadzieję, że deszcz nie będzie padał. W każdym razie jestem na to przygotowany, jak coś. E, także zobaczycie wszystko po drodze. A póki co właśnie się zabieram i ruszamy w drogę. Właśnie macie okazję zaobserwować moje zdolności, jeżeli chodzi o utrzymywanie balansu. No i powiem wam, że e, pomyliłem się, jednak to jest około piętnaście kilometrów w jedną stronę do miejsca, w którym chciałbym e, zrobić biwak, zatrzymać się na noc. No zobaczymy, jak będzie z pogodą. W każdym razie cel jest taki, żeby dojechać właśnie w to miejsce, które sobie zaplanowałem. Nie wiem, jak mnie słychać, mam nadzieję, że dobrze. Jest założony media mod na kamerkę, czyli ta jakość powinna być troszkę lepsza. W każdym razie jednak wiadomo, no, tak zwany bikepacking, czyli te pakowanie się na rower. Myślę, że jest to genialna sprawa. Ja niestety wiozę cały sprzęt na plecach. jedenaście kilo to nie jest jakoś super dużo, więc nie ma tragedii, ale myślę, że na dłuższe trasy to jednak te torby zakładane na rower byłyby dużo lepsze. W każdym razie prawdopodobnie większość moich wypraw będzie się właśnie odbywać na nogach, gdzieś w trasie, czyli tutaj już będzie wchodził tylko plecak na plecach w grę. W każdym razie, jeżeli chodzi o takie torby na rower, też prędzej czy później się w to zaopatrzę, bo myślę, że, że będę robił takie wyprawy. Już mi się podoba, jeszcze nie spałem w lesie, a już mi się podoba. <laughs> Także jedziemy. No, ponieważ przejeżdżam obok miejsca, w którym często robię treningi, to pomyślałem sobie, że sprawdzę, czy jestem w stanie zrobić muscle upa z tym plecakiem, który mam na sobie. Także szybki sprawdzian i jedziemy dalej. Jedziemy dalej. Jak zobaczyliście, muscle upa udało się zrobić. O, puścimy auto. Muscle upa udało się zrobić, plus jedenaście kilo. Żyła od razu wyszła. Także trzeba było trochę mocy włożyć, jedenaście kilo. Niby mało, ale już jakiś ciężar. Dwa muscle upy weszły. Nie robiłem więcej. Myślę, żeby weszło jeszcze może ze dwa, ale takich niezgrabnych. Dobra, jedziemy dalej. Jeszcze pokazuję jakieś czterdzieści minut jazdy.
Dobra, chwila przerwy, napiję się wody i właśnie wjeżdżam w las. E, tutaj mamy ścieżkę właśnie, która się już zaczyna. Tutaj mamy jeszcze asfaltową. Myślę, że teraz jest to dobry moment, żeby się spryskać troszeczkę e, preparatem na kleszcze. E, tutaj wyczytałem, że najlepsza na to jest permetryna i ludzie polecają właśnie taki preparat. To jest jakiś preparat e, dla zwierząt e, przeciw kleszczom, ale właśnie ma permetrynę i to jest właśnie ponoć bardzo dobry preparat. Także się spryskam i jadę, bo widzę, że pogoda robi się średnia, tam się robi ciemno, także lecimy. Właśnie przejeżdżam pod autostradą i powiem wam, że jest tutaj, e, są tak fajne widoki, na przykład tak jak teraz. Wjeżdżam spod tego wiaduktu pod taki piękny las i co chwilę muszę wyciągać kamerkę, bo naprawdę żal wam tego nie pokazać. Więc spójrzcie na to. Myślę, że to jest idealny las właśnie na rozwieszanie hamaka, ale to jeszcze nie jest mój cel. To jest dopiero połowa drogi. Jedziemy dalej. Właśnie przyjechało auto i zobaczcie, co zostawił w lesie. Nie wiem, czy to widać, ale jest tutaj droga szutrowa i powiem wam, no nie, nie widać tego, ale taką mgłę zostawił za sobą podniesionego piachu. Na szczęście widzę, że szybko to opada. Ja jeszcze mam piętnaście, trzynaście minut do celu. Dojechałem do miejsca docelowego. E, tutaj gdzieś chciałem właśnie rozbijać obóz, ale powiem wam, bo tutaj jest woda, jest dość ładnie. E, tu jest taka wieżyczka widokowa, także myślę, że sobie na nią wejdziemy. Ale chciałem tu rozbijać obóz i powiem wam, że średnio mi się tutaj podoba, bo nie ma takich, nie ma takiego fajnego miejsca. Tu już lepsze miejsce były, lepsze miejsca były jak jechałem tutaj. Te drzewa miały fajny rozstaw. Ale cóż, myślę, że zaraz się przejedziemy gdzieś tutaj. Może jednak coś fajnego się uda znaleźć. Ej, nawet tu fajnie. Widok jest naprawdę spoko. Tam są takie ciekawe skały. Idziemy wyżej. Tych skał chyba nie uda się zobaczyć, bo przysłaniają drzewa.
Ale ogólnie widok całkiem spoko tu jest. Spójrzcie tam. Rzeczka sobie płynie. Fajna miejscówka w ogóle. Tam widziałem rybaków. Tu stoi mój rower. Stachu kocha Ewę, jak coś. Dobra, a my jedziemy szukać miejscówy. Niestety pada, nie wiem czy widać, ale zaczyna padać. Zobaczymy, jak moje umiejętności w rozbijaniu hamaka i tarpa. Jeszcze tego nigdy nie robiłem. Także dość hardkorowo. Pierwsze rozbijanie i chyba będzie w deszczu. No cóż, myślę, że nie ma co tracić czasu. Ale na szczęście nie ma zbyt dużych, mocnych chmur, więc myślę, że to może być przejściowy deszczyk. Dobra, lecimy do roweru i szukamy jakiegoś miejsca na biwak. Coś wam pokażę. Aktualnie jesteśmy po drugiej stronie. Nie wiem, czy widzicie, ale tam jest ten punkt widokowy, a po drugiej stronie są takie skały piaskowca. I nie zgadniecie, jak to się nazywa. Ogólnie te skały mają swoją nazwę. Tam widzimy dzban, a tu widzimy, uwaga, dupa słonia. Także powiem wam, że w sumie, w sumie to wygląda mi to na dupę słonia chyba. Chociaż dupę słonia to kojarzę tylko z Animal Planet, no ale, ale w sumie. Dobra, idziemy dalej szukać biwaku, szukać miejsca na biwak. Miałem nadzieję, że gdzieś tutaj będzie fajne miejsce, ale ogólnie to przyjechałem zobaczyć te skały. No i co? No i chyba objedziemy tą wodę. E, nie wiem, czy ją się da objechać dookoła, chyba się nie da. Chyba że gdzieś tam będzie mostek, ale może szybciej uda się znaleźć fajne miejsce na rozłożenie hamaka. Także jedziemy dalej. Powiem wam, że trochę się zgrzałem. Tu znalazłem takie miejsce, tu jest w ogóle miejsce na ognisko. E, tutaj ktoś jakieś śmieci zostawił, ale ogólnie tutaj są domostwa i wydaje mi się, że to okoliczni mieszkańcy bardzo często tu przychodzą. To miejsce się nazywa Diabla Tama i powiem wam, że wygląda super. E, szkoda tylko, że no jest tak blisko e, zamieszkałych terenów. Mogłoby być trochę bardziej w dziczy. Nie ma też za bardzo fajnego miejsca na rozbicie hamaka, więc chyba sobie daruję hamak tutaj. No i zresztą przychodzą wędkarze, tak jak właśnie idzie pan z wędką. Także wychodzi na to, że tylko przyjechałem zobaczyć. Chętnie bym skoczył do tej wody, bo jest mi trochę gorąco. Trochę cisnąłem na tym rowerze, no ale cóż. Jedziemy dalej. Myślę, że dzisiejszy, dzisiejszy biwak, dzisiejsze rozstawianie hamaka odbędzie się po prostu w lesie, w jakimś spokojnym miejscu i myślę, że to będzie chyba najlepsza opcja na dzisiaj, na pierwsze rozbijanie hamaka. Ale miejsce bardzo fajne.
No a w ogóle to zjeżdżałem tutaj takim bardzo stromym zjazdem. Także teraz trzeba się wspinać. Nie wiem, czy kamerka oddaje, ale jest naprawdę stromo. Tutaj w tym momencie już nie dało się zjechać, musiałem zejść z roweru. Także czeka mnie teraz wspinaczka na górę. Lecimy. Dobra, tarpa mamy rozstawionego. Powiem wam, że jest to naprawdę e, bardzo łatwe. Nie wiem, czy nie za nisko to zrobiłem. Zaraz się okaże, jak będę wieszał, jak będę wieszał hamak. W każdym razie tutaj są takie właśnie, jest takie rozwiązanie, że wystarczy pociągnąć w koło drzewa, zawiązać linkę. E, Tutaj są takie haczyki. Ciągniesz za to i naciągasz tarpa. I tak samo jest do śledzi. Z tym, że jak się okazuje, <laughs> oczywiście nie sprawdziłem, ponieważ myślałem, że to jest normalna sprawa, że jest w zestawie. Jednak w zestawie śledzi nie ma. Także powiem wam szczerze, że naprawdę dobrze, że kupiłem nóż. Chociaż nie sądziłem, że mi się przyda, bo tak naprawdę nie brałem żadnego jedzenia i wiedziałem, że nie będę brał żadnego jedzenia, które będę potrzebował kroić, ale kupiłem na razie co i zobaczcie, jak mi się przydał. Gdyby nie ten nóż, to już miałbym problem, dlatego że musiałem sobie zrobić śledzie. Także ostrzyłem patyki. No i tarp jest zaciągnięty na takich patykach. Nie wiem, czy tu widzicie, jest bity, jest linka i zrobiłem takie prowizoryczne śledzie. No ale tarp wisi, także biorę się za rozwieszanie hamaka. Hamak powieszony. Powiem wam, że troszkę musiałem się pobawić z tym, zanim szczaiłem co i jak, co do czego. Ale wydaje mi się, że zrobiłem to dobrze, tak jak powinno być. Też pewności nie mam. Nie, no chyba dobrze. W każdym razie wisi, przetestowałem. E, już leżałem. E, otul powieszony, czyli ten underquilt. Tak się na to chyba mówi. Widać, że jestem amatorem. No cóż, już nawet przetrwałem pierwszy deszcz. Jak widzicie, po plandece delikatnie widać padało. Także e, powiem szczerze, że już zgłodniałem. Plecak sobie powiesiłem w ten sposób pod plandeką. Myślę, że jest w porządku. Raczej nie powinno go zapadać za bardzo.
No i tak to wygląda. W środku mam, w środku w hamaku mam śpiwór i poduszkę. Powiem szczerze, że przez chwilę otul mi, jakby hamak wypadł mi z tego otula i faktycznie czułem taki zimny placek na plecach, więc kładąc się spać trzeba po prostu się chyba dobrze położyć, żeby faktycznie nie wypadł hamak z tego otula, bo myślę, że mimo to, że jest ciepło, to i tak czułem taki zimny placek na plecach, więc pewnie byłoby zimno. Ale, ale tak to wygląda. Także to jest takie moje spostrzeżenie jako amatora. No i co? Pora coś zjeść. Także tak wygląda moje stanowisko na dzisiaj i teraz zabieram się za jedzenie. Będę podgrzewał posiłek liofilizowany. Dobra, nie wiem jak, nie wiem jak mnie widać, ale powiem wam, że już zgłodniałem. Już mam wszystko przygotowane, rozstawione, więc myślę, że pora zjeść. Akurat mam posiłki Lio Food. Nie jest to żadna reklama, po prostu wiecie, nie mam żadnego doświadczenia z bushcraftem, więc pomyślałem sobie, że lepiej mieć po prostu gotowy posiłek, ale z tego co wiem, to jest to bardzo dobra firma. Jak widzicie, jestem przygotowany. Mam czajniczek, mam gazówkę taką malutką. Trochę wody zagotuję, trochę więcej może. W sumie nie wiem, ile się jej tutaj wlewa, ale zaraz się okaże wszystko. Wszystko jest leciutkie. Cały plecak, tak jak mówiłem, ważył jedenaście kilo. Sprawdźmy, sprawdźmy, czy to działa. Mam nadzieję, że działa, bo inaczej będę głodny. Haha! Chyba troszkę zmniejszymy ogień. Działa. No klasa. Także będzie zaraz jedzone. Nawet nie wiem, czy troszkę nie za duży ten ogień. Troszkę zmniejszymy. O. Robi się. Robi się. Widzicie? Tutaj jest moje stanowisko, moja baza. Tam stoi rower. Jest godzina aktualnie. Aktualnie mamy godzinę za piętnaście siódmą. No i co? No i tak to wygląda. Zobaczymy, jak minie noc, bo będzie to moja oczywiście pierwsza noc w lesie. W ogóle. Nie tylko samemu, tylko ogólnie w ogóle. Jeszcze nigdy nie spałem w lesie. Także mam nadzieję, że będzie spoko. Ale już leżałem w hamaku i coś mi się wydaje, że się wyśpię jak nigdy. Więc myślę, że będzie dobrze. No i czekamy, aż się to zagotuje. Dobra, powiem wam, że szczerze to się nie spodziewałem, że to jest takie dobre. To normalnie smakuje jak obiad yy, zrobiony w domu. Mięso smakuje bardzo dobrze.
No, serio jest mega, mega przyprawione. A ja już sobie leżę w hamaku. Mamy aktualnie godzinę dwudziestą, jeszcze jest jasno, wiadomo. Akurat w tym hamaku leży się po przekątnej i powiem wam, że no nie jestem jakoś tak szczególnie wygięty, w sensie w łuk, tak jak się składa hamak. Mam dość sporo miejsca, także jest całkiem spoko. Już wam pokazuję tutaj drugą stronę. No i tak to wygląda, także powiem wam, mam całkiem sporo miejsca, naprawdę. Poduszka, poduszka z Decathlonu i to był dobry zakup. Cieszę się, że ją wziąłem. Jest dzięki niej dużo wygodniej. No i co? No i poglądam sobie coś zaraz na YouTubie. Już zjadłem. No i będę szedł spać. Rano nie wiem, o której wstanę. Jak się obudzę, nie będę jakoś tam specjalnie nastawiał budzików czy coś. Także zobaczymy, jak ta nocka będzie, jak to będzie. No i co? No i rano zdam wam relację z tego, jak mi się spało i w ogóle. Także na pewno będzie trzeba zrobić kawę. No i do domu mam z piętnaście kilometrów. Także tak to wygląda. Na dzisiaj to byłoby na tyle. No i widzimy się jutro. Pozdro. No dobra, wiem, że miałem już kończyć, ale jest jeszcze wcześniej, więc wiadomo, że nie zasnę. Jest dwudziesta pięćdziesiąt, oglądam sobie YouTube'a. A jeszcze chciałem wam pokazać coś, bo ale super to wygląda w ogóle teraz w kamerce. Tak trochę szaro się zrobiło. Chciałem wam pokazać, bo o, trochę się przesunę, bo no koledzy tutaj, osoby, wiele osób zaleciło mi, żeby po zjedzeniu te resztki, opakowania i tak dalej zawiesić gdzieś daleko od obozu, dlatego że mogą przyjść jakieś tam liski i tak dalej. Także o, tam wisi jednorazówka ze śmieciami, kawał drogi, ze sto metrów pewnie, może trochę lepiej. No i co? No i zobaczymy, czy jutro będzie cała. Mam nadzieję, że będzie cała. Specjalnie zawiesiłem ją na drzewie, żeby żadne zwierzątko się nie dostało do niej. No i zobaczymy. Zobaczymy jutro. A póki co cisza. Ogólnie słychać las, słychać zwierzęta, słychać e, ptaki, ale ogólnie jest dość cicho. Wydawało mi się, że w lesie raczej jest głośniej. Zobaczymy, jak będzie w nocy. Dobra, już raczej bez odbioru. No i mamy noc. Miało być już bez odbioru, e, ale nie mogę zasnąć. Ogólnie jest spoko, jest e, spokojnie, cisza, nie ma żadnych zwierząt, ale deszcz zaczął padać i powiem wam, że jest mega głośno. Ja sobie tutaj w międzyczasie właśnie odpisuję na komentarze w grupie Bushcraft Leśni Ludzie. Powiem wam, że sporo jest tych komentarzy i tak sobie siedzę i czytam. Ale nie spodziewałem się, że deszcz jest taki głośny pod tą plandeką. No cóż, rozpadało się, a tak wygląda las bez światła w nocy.
Całkiem ciemno. Bardzo fajnie się leży. Czuć świeże powietrze, które ciągnie z lasu. Jest bardzo spokojnie, nie słychać żadnych zwierząt. Tylko ten deszcz, nie wiem czy słyszycie. No ale myślę, że już naprawdę pora iść spać, także kończę te facebookowanie, instagramowanie i widzimy się jutro. Siemaneczko, siemaneczko, mamy piątą rano. Ja już nie śpię, przyświecam troszkę światełkiem, bo jeszcze jest dość ciemno. Chociaż jak widzicie na zewnątrz no nie jest ciemno, ale jeszcze nie jest to to. Jeszcze kamerka woli mieć światło. Światło, o, zrobię sobie tak, cyk, pomocnicze. W każdym razie jest mokro, padał deszcz, plandeka mokra. Yy, pokażę wam na zewnątrz, jak to wygląda. Ogólnie bardzo fajnie to wygląda. Widoki są super z hamaka. No i czy się wyspałem? Czy się wyspałem? O to jest pytanie. Yy, no powiem wam, że się średnio wyspałem, bo zrobiło się troszkę chłodno. Jak widzicie, musiałem się ubrać. Yy, ze względu na to, że padał deszcz i temperatura się zmieniła. Ogólnie patrzyłem w nocy, to było trzynaście stopni, yy, więc trzynaście stopni to nie jest jakoś super, super ciepło, jak na noc. No ale ogólnie tragedii nie było, adrenalina też trochę była, także to też na pewno trochę trzymało. W każdym razie udało mi się zasnąć, zasnąłem, spałem dość twardo i obudził mnie bardzo ciekawy dźwięk. Obudziło mnie jakieś zwierzę, które wydawało tak głośne dźwięki i byłem pewny, że słyszę piłę spalinową, tak jakby normalnie były wycinane drzewa. Tak jakbym słyszał właśnie piłę spalinową, to na pewno był jakiś byk, no bo jednak drzewa nie leciały, ale odgłos był całkiem ciekawy. No i tak się darł właśnie przez prawie całą noc, do rana. No, powiem wam, że to było ciekawe, bardzo ciekawe. Był, na pewno był całkiem blisko, bo dźwięk był dość głośny, bardzo się niósł. No i co? Później udało mi się zasnąć, to spałem, później znowu obudził mnie deszcz, no i tak, tak to wygląda, ale mamy piątą rano, no i wychodzi, że trochę się wyspałem, bo czuję się całkiem dobrze. Tragedii nie ma, naprawdę tragedii nie ma. Myślę, że muszę nabrać troszeczkę doświadczenia w rozkładaniu tego hamaka. Na pewno zobaczycie to, troszkę przyspieszę ten moment, kiedy go rozkładałem, żeby tutaj nie zrobić filmu, który będzie trwał pół godziny. Ale ogólnie hamakowanie spoko sprawa. Narzędzie świetne do spania w lesie. Będę wykorzystywał, będę jeździł. Także możecie śledzić kanał, na pewno, na pewno będzie tu ciekawie, tym bardziej, że jestem kierowcą zawodowym, więc prawdopodobnie będę spędzał w tym hamaku za każdym razem czas w innym miejscu. I to jeszcze w Niemczech, tam gdzie po prostu pauzy mi się będą trafiać. Także tak to wygląda. Myślę, że pora wstawać i robić kawę.
No i jak widzicie, musiałem się ubrać, założyłem spodnie też. Początkowo spałem bez spodni, ale je założyłem, bo e, trochę zrobiło się zimno. trzynaście stopni w nocy to jednak jest całkiem chłodno. Ale plandeka dała radę bez tych e, śledzi, które prawdopodobnie zostawiłem w domu. Jeszcze muszę to sprawdzić, ale coś mi się tak wydaje, że jednak te śledzie były w zestawie. Tylko ja ich po prostu nie wziąłem. Czyli standard. Ale wiecie, jak to jest, jak się ktoś e, pakuje szybko, a tym bardziej jak jest jeszcze zakręcony jak baranie rogi, tak jak ja, to tak właśnie się to kończy. Czyli u mnie standard. Wszystko szybko. Dobra. Wstajemy, robimy kawę. Coś ciepłego trzeba wypić i trzeba przede wszystkim zjeść. To na pewno. To najważniejsze. Już wiem, że na pewno sobie dorobię linkę, a jeżeli sobie nie dorobię, to przynajmniej sobie wezmę dłuższą na w razie potrzeby, bo fajnie byłoby tego tarpa sobie troszeczkę podnieść, ten dach. Ale żeby to zrobić, to musiałbym linkę zawiązać w koło drzewa. A linka jest niestety za krótka. Także tak to wygląda. Tego się tutaj zrobić nie da, żeby ten dach podnieść. No ale dosztukuję sobie linkę. Dobra, bierzemy się za kawę.
No i obóz posprzątany. Nie pokazywałem wam tego, dlatego że się śpieszyłem. Chciałem zobaczyć, w jakim czasie mi się uda to zrobić. No i mamy czterdzieści minut i dwadzieścia pięć sekund. I jest to czas, który włączyłem, kiedy zacząłem jeść śniadanie. Także zjedzenie śniadania plus posprzątanie całego obozu czterdzieści minut i trzydzieści pięć sekund. Oczywiście jest to mój pierwszy raz, więc nie szło wszystko tak gładko, jakby mogło iść. Śmieci zabieram ze sobą oczywiście. Tutaj mamy przygotowane po śniadaniu, a tam wisi ten worek, który zawiesiłem wczoraj. Idziemy zobaczyć teraz, czy jakieś zwierzątka się do niego dostały, albo czy próbowały. Kawałek drogi od siebie go zawiesiłem. Nie chciałem mieć nieproszonych gości w postaci lisów czy innych cwaniaczków. Ale zobaczmy. Nic takiego tam właściwie nie było. Było tylko opakowanie Polio Food, ale zamknąłem je szczelnie. Sprawdźmy to. Wygląda na całe. Tak. Wygląda na całe, czyli widzicie, zjadłem wszystko. Nie zostawiłem nic. Nawet zapachu. No i dobrze. No i dobrze, bo wiadomo jak to jest. Zwierzęta mogłyby zjeść również plastik. To by nie było za dobre. Więc warto zabezpieczać te śmieci w taki sposób, żeby ich po prostu było jak najmniej pożywienia w nich, które zostało, żeby, żeby zwierzęta tego nie czuły. No i dobra. No i to byłoby na tyle. Noc przespana w lesie, takie było założenie, żeby przespać noc, żeby przetestować cały sprzęt. No i teraz już wiem, że kiedy będę szedł na jakąś wyprawę, to nie zostanę z ręką w nocniku, jak to się mówi, w nocy. Wiem, że sprzęt działa, wiem jak go rozłożyć, wiem ile to mniej więcej czasu zajmuje. Także, tak jak mówię, no założenia zostały spełnione. Noc przespana jako tako, powiedzmy, wiadomo, była to pierwsza moja noc w lesie, więc adrenalina na pewno była troszeczkę podniesiona, tym bardziej, że słyszałem wiele dźwięków, których wcześniej nie słyszałem i nawet się nie spodziewałem, że takie dźwięki można usłyszeć w nocy w lesie. Na przykład dźwięk podobny do piły spalinowej, a to się okazuje, że to prawdopodobnie był po prostu byk jakiegoś jelenia czy, czy coś w tym stylu, nie wiem, nie znam się na tym za bardzo, jakie tutaj zwie-, zwierzęta wydają takie dźwięki. W każdym razie no powiem wam, że bardzo ciekawie, ale raczej było spokojnie, nic mi tutaj nie chodziło blisko obozu, także było naprawdę fajnie.
No i co, widzimy się w kolejnym filmie. Także mam nadzieję, że Wam się podobało. Zapraszam też na mojego Instagrama. Na Instagramie dodaję na bieżąco relacje z trasy, z treningów w trasie. No i na weekendy będę robił właśnie takie wyprawy. Będą to wyprawy właśnie na pauzach weekendowych. Także mam nadzieję, że się podobało i widzimy się w następnym filmie. Pozdro!